Za zaproszenie.
Proszę Państwa, jeszcze tylko powiem króciutko, bo tutaj padło takie pytanie z boku.
I zapraszamy do naszej
Jeżeli chodzi o ośrodek wsparcia dziennego, to placówkę wsparcia, to ona w 100% była finansowana z dotacji przez powiat. Natomiast w momencie, naszym zadaniem było tylko tak naprawdę zapewnić tą obsługę finansowo-administracyjną.
Starosta.
No i w tym momencie, kiedy jakby ten etat wychodzi z urzędu, wiadomo, że gmina będzie musiała przynajmniej w tym zakresie pokrycia etatu, tej cząstki etatu księgowej, współfinansować tą placówkę. Ale tutaj jeżeli chodzi o kwoty, to myślę, że jak pani skarbnik przyjdzie, to państwo możecie się dopytać.
To będzie akurat najmniejsza część etatu w ośrodku wsparcia dziennego. Musi być, ale to będzie chyba pół etatu.
A my jako gmina możemy im jakoś pomagać, jakieś celowe.
Znaczy pół z połowy, <laughs> ćwiartki.
To znaczy celowe dotacje możemy, natomiast na ten moment żeśmy tam generalnie no nie finansowali do tej pory w ogóle takiej babci.
Oczywiście. Oni sobie bardzo fajnie radzą, także tu trzeba
Przede wszystkim im nie przeszkadzać, bo trzeba pomóc, żeby naprawdę działało.
nie przeszkadzać, żeby nie psuć. Tak.
A jeszcze tak spytam z ciekawości, czy pani kierownik kiedykolwiek otrzymała jakąś nagrodę, bądź wyróżnienie, bądź dyplom za swoją pracę? Przecież tej pracy mam okazję oglądać to z boku, z prawej, z lewej strony.
Tak.
To nie tylko do godziny 14. Ta kobieta bardzo często do 19, 20 siedzi z tymi dziećmi. Czasami rodzice bardzo późno przychodzą po te dzieci. I powiem tak, no jest dla nich tak naprawdę drugą matką, więc tak chciałem spytać, czy kiedykolwiek została czymś wyróżniona, czy coś dostała.
Wakacyjnie, wakacyjnie.
Nigdy, podejrzewam. Więc dobrze by było zacząć doceniać takich ludzi, którzy rzeczywiście oprócz tej pracy, którą pracują na co dzień, pracują naprawdę w trudnych zakresach, bo ja rozumiem, co innego jest praca, kiedy jest łatwo, a zupełnie coś innego, jeżeli pracuje się z moimi ludźmi, którzy wymagają pomocy.
Tak jest, owszem. Promuś jest,
Także panie burmistrzu, prośba taka, jeżeli byłaby taka możliwość, proszę pomyśleć o tym.
Przyjęta, przyjęta, przyjęta.
Dziękuję bardzo.
Panie,
Szanowni Państwo, mamy panią skarbnik.
tak.
Mamy panią skarbnik. I wracamy do punktu pierwszego w zasadzie, a czwartego w planie. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w budżecie gminy Wojnicz na 2015 rok.
W samą porę, panie Jasiu.
Tak. Szanowni Państwo, zmiany w budżecie wprowadzone tą uchwałą polegają na zwiększeniu planu dochodów przy równoczesnym zwiększeniu planu wydatków o kwotę 143 194 zł i 98 groszy.
Nie. Zaraz
Szczegóły dotyczące zmian kształtują się następująco.
przechodzi.
Jeśli chodzi o zwiększenia dochodów, w dziale 600 Transport i Łączność zwiększamy dochody o kwotę 39 tysięcy. Dotyczy ona promesy otrzymanej na realizację zadania zabezpieczenie osuwiska na prawym brzegu potoku Milówka, odbudowa osuniętej drogi na działkach 282/1, 282/2 i 283/1 w Milówce.
Przykręcić maksymalnie.
Dział 758 różne rozliczenia. Zwiększamy dochody o kwotę 18 tysięcy. To jest zwrot podatku VAT otrzymany z Urzędu Skarbowego w roku 2015, a dotyczący roku 2014. I ta kwota 18 tysięcy po stronie wydatków zostaje przekazana na dofinansowanie zakupu samochodu dla Komisariatu Policji w Wojniczu. Jeśli chodzi o dział 801 Oświata i wychowanie, zwiększamy dochody o kwotę 67 974 zł, a kwota ta dotyczy zwiększenia dotacji przedszkolnej, ale na dofinansowanie działalności przedszkoli. Również zwiększamy dochody Gminnego Zespołu Ekonomiczno-Administracyjnego Szkół w Wojniczu z tytułu wpłat rodziców za udział dzieci w zimowisku, kwota 10 110. Dział 852 Pomoc społeczna. Zwiększamy dochody o kwotę 729 zł 98 groszy, a kwota ta dotyczy darowizny otrzymanej przez placówkę wsparcia dziennego na działalność tej placówki. Również zwiększamy dochody o kwotę 11 700, ale z tytułu zwiększenia dotacji ze Starostwa Powiatowego w Tarnowie na funkcjonowanie placówki wsparcia dziennego w Wojniczu. Dział 926 Kultura fizyczna. Zwiększamy dochody Gminnego Zespołu Ekonomiczno-Administracyjnego Szkół w Wojniczu z tytułu wpłat rodziców za udział dzieci w projekcie Już Pływam i Jeżdżę z głową. Kwota 31 700. Zmniejszenie dochodów i dział 801 Oświata i wychowanie. Zmniejszamy dochody o kwotę 36 019 zł i dotyczy tutaj to zmniejszenie dotacji przedszkolnej, ale na działalność oddziałów przedszkolnych, czyli na działalność przedszkoli mieliśmy zwiększenie ponad 67 tysięcy, natomiast na działalność oddziałów przedszkolnych zmniejszamy o 36 019 zł. Jeśli chodzi o zwiększenia wydatków, to w dziale 600 Transport i łączność zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Biadolinach Radłowskiej wydatki na drogi w kwocie 5273 zł. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Łukanowicach wydatki na drogę w kwocie 10 tysięcy złotych. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Olszynach wydatków na drogi w kwocie 6 tysięcy. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Wielkiej Wsi wydatki na drogi w kwocie 4300. Zwiększamy na wniosek Zarządu Miasta Wojnicza wydatków na drogi o kwotę 23 tysiące. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Więckowicach wydatki na drogi w kwocie 6 tysięcy.
Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Rudce wydatki na drogi w kwocie 2251. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Zakrzowie wydatki na drogi w kwocie 2000. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Sukmaniu wydatki na drogi w kwocie 3200. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Milówce wydatki na drogi w kwocie 847 zł. Zmniejszamy wydatki ogólne na drogi gminne w kwocie 9750 i kwotę tą przeznaczamy na udział własny do Promesy. Tutaj finansowanie jest 80 na 20, czyli kwotę, którą otrzymujemy, zabezpieczoną 80% wartości zadania, natomiast 20% jesteśmy zmuszeni zabezpieczyć z własnych środków i w związku z tym zmniejszamy wydatki ogólne na drogę i przeznaczamy je na usuwanie skutków klęsk żywiołowych, w związku z czym wydatki na to zadanie kształtują się w wysokości 48 750 zł. Jeśli chodzi o dział 700 Gospodarka mieszkaniowa, zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Grabnie wydatki na bieżące utrzymanie obiektów na terenie sołectwa o kwotę 1000 zł. Dział 754 Bezpieczeństwo publiczne i ochrona przeciwpożarowa. Zwiększamy wydatki na dofinansowanie zakupu samochodu dla Komisariatu Policji w Wojniczu o kwotę 18 tysięcy i to po stronie dochodów z zwrotu podatku VAT. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Dębinie Łętowskiej wydatków na remont budynku OSP o kwotę 4281 zł. Dział 801 Oświata i wychowanie. Zwiększamy wydatki przedszkoli o kwotę 67 974 zł i wydatki te dotyczą zwiększonej dotacji przedszkolnej. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Łoponiu wydatków na dofinansowanie działalności publicznego przedszkola w Łoponiu o kwotę 500 zł. I zmieniamy klasyfikację budżetową wydatki na stołówki szkolne o kwotę 2100 zł. Dział 851 Ochrona zdrowia. Zmieniamy klasyfikację budżetową wydatków na kwotę 15 tysięcy na realizację zadań określonych w Gminnym Programie Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych.
Nie, to tak.
A kwota ta dotyczy wykonania dokumentacji projektowej planowanego nowego lokalu punktu konsultacyjnego.
Taki
Dotyczy to budynku tak zwanej agronomówki. Możemy po prostu ze środków alkoholowych, bo w programie jest zapisane, że możemy wykonać z tych środków projekt remontu, modernizacji, zmiany może przeznaczenia tego budynku na budynek lokal.
Jest wyrównany. I odnajdzie się święto 30. Jeden do
Dlatego też ta zmiana jest konieczna. Dział 852 Pomoc społeczna. Zwiększamy wydatki o kwotę 12 429 zł 98 groszy.
Dotyczących funkcjonowania placówki wsparcia dziennego w Wojniczu i tutaj jest otrzymanie darowizny i ze zwiększenia dotacji ze starostwa powiatowego. Dział 900 Gospodarka komunalna i ochrona środowiska. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Rudce wydatki na oświetlenie uliczne w kwocie 9 tysięcy. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Zakrzowie wydatki na wykonanie projektu oświetlenia ulicznego w kwocie 1400 zł oraz na bieżące utrzymanie obiektów komunalnych w kwocie 2100 zł. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Dębinie Łętowskiej wydatki na materiały eksploatacyjne do kosiarek w kwocie 200 zł. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Sukmaniu wydatki na koszenie trawy i utrzymanie terenów zielonych w kwocie 2000. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Rudce wydatki na projekt oświetlenia ulicznego w kwocie 2000. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Więckowicach wydatki na urządzenie terenów zielonych w kwocie 681 zł. Zwiększamy na wniosek Zarządu Miasta Wojnicza wydatki na projekt oświetlenia ulicznego w kwocie 2000. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Łukanowicach wydatki na utrzymanie placu zabaw w kwocie 1000 zł. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Biadominach Gawłowskich wydatki na projekt oświetlenia ulicznego w kwocie 4000. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Grabnie wydatki na projekt oświetlenia ulicznego w kwocie 1500 oraz na zakup ławek i stołów w kwocie 6790. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Dębinie Zakrzowskiej wydatki na wykonanie bramy ogrodzeniowej oraz zakup paliwa i żyłek w kwocie 8702 zł. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Łoponiu wydatki na zakup wiaty przystankowej w kwocie 3000. Dział 921 Kultura i ochrona dziedzictwa narodowego. Zwiększamy wydatki na Gminny Ośrodek Kultury na realizację imprezy Cyklokarpaty, kwota 10 tysięcy. Kwota była wstępnie zapisana w urzędzie w rozdziale Promocja jednostek samorządu terytorialnego i z tego rozdziału przenosimy je na GOK do realizacji tej imprezy przez Gminny Ośrodek Kultury. Zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Łoponiu dotacji na rzecz GOK-u o kwotę 1000 zł i zwiększamy na wniosek Rady Sołeckiej w Zakrzowie dotacji na rzecz GOK-u o kwotę 500 zł. Dział 926 Kultura fizyczna. Zwiększamy wydatki na realizację projektu Już Pływam o kwotę 81 200 zł. Zmniejszenia wydatków. Dział 750 Administracja publiczna. Zmniejszenie wydatków na promocję o kwotę 10 tysięcy, o której przed chwileczką wspominałam. Zmniejszenie środków przeznaczonych na rezerwy rad sołeckich o kwotę 114 525 zł. Dział 801 Oświata i wychowanie. Zmniejszenie wydatków wszystkich placówek oświatowych o kwotę 75 409.
I ta kwota uwzględnia zwiększenie dotacji przedszkolnej o kwotę 36 019 zł i zmiana klasyfikacji budżetowej wydatków na stołówki szkolne o kwotę 2100 zł. Dział 851 ochrona zdrowia, zmiana klasyfikacji budżetowej wydatków na wykonanie projektu dokumentacji nowego lokalu Centrum Konsultacyjnego, kwota 15 tysięcy. Jeżeli Państwo mają jakieś pytania, bardzo proszę.
Ja mam odnośnie ostatniego punktu. Chodzi mi o projekt, o dokumentację projektową nowego lokalu. Czy do tej pory był jakiś punkt?
To znaczy tutaj myślę, że to jest pytanie do pani kierownik Gminnego Ośrodka Kultury i ona szczegółowo udzieli informacji
I gdzie to ma być? No bo to projekt... Aha.
Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej.
na temat. Przepraszam.
Tak, obecnie punkt funkcjonuje w pomieszczeniach Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej. To są dwa pomieszczenia na dole, te, które zajmują pracownicy socjalni. Punkt działa po godzinach pracy urzędu, czyli od godziny wpół do czwartej do godziny 18:30. W poniedziałki dyżuruje terapeuta uzależnień i pani psycholog. W związku ze zmianą godzin organizacji pracy urzędu nasz ośrodek też pracuje o godzinę dłużej, więc pracownik socjalny również w poniedziałek zostaje i dyżuruje w tym punkcie. Natomiast w piątek przyjmuje doradca prawny i pracownik socjalny z racji wykonywania obowiązków dotyczących przeciwdziałania przemocy w rodzinie.
Tak, tylko mi chodzi cały czas o ten koszt 15 tysięcy, wykonanie dokumentacji projektowej.
Tak, jeżeli Państwo ewentualnie pozwolą na coś takiego, myślimy o zmianie siedziby. Siedziby Gminnego Ośrodka Pomocy Społecznej, w którym będzie się mieścił również punkt konsultacyjny i myślimy o budynku po ośrodku rehabilitacji.
Ale to będziecie coś... Ale
Koło
I to jest właśnie tam, gdyby się nam udało przenieść ośrodek, automatycznie przenosimy również punkt i komisję, Gminną Komisję Alkoholową.
ja rozumiem, ale czy są jakieś wymogi, że musi być projekt zrobiony?
No, biorąc pod uwagę dotychczasowe użytkowanie, przeznaczenie tego budynku, teraz jest to
Podobno.
Kierownik Gminy Wojnicz.
zupełnie inne użytkowanie, w związku z tym projekt musi być zrobiony. Poza tym ten lokal wymaga generalnego remontu i bez dokumentacji projektowej się nie obędzie.
Dziękuję.
Pani kierownik, a jest to potrzebne? Dotychczasowe pomieszczenia nie wystarczają? Nie.
Powiem tak, drodzy Państwo, wszystkie działy w urzędzie są już skonsolidowane.
Chcę przedstawiciel Rady, aby radni uczestniczyli w pisaniu strategii i działania, żeby potrzeby naszej gminy były uwzględnione w tej strategii.
Proszę sobie wyobrazić naszą pracę, kiedy świadczenia rodzinne, kierownik ośrodka pomocy społecznej, księgowa, jeden pracownik socjalny i pracownik administracji siedzą po jednej stronie urzędu na górze, a dwa pomieszczenia na dole zajmowane przez asystentów rodziny i pracowników socjalnych są na dole. I tu chyba już nie trzeba komentować. Jak wygląda nasza praca?
Po całym urzędzie przychodzą petenci i szukają.
Tak.
I to jest i dla pracowników, i dla rodzin niekomfortowe.
Naturalnie, że tak, bardzo niekomfortowe. Dla pracowników powiem szczerze, no trzeba komunikować się, a tutaj jest tak, że my biegamy po tym urzędzie czasami jak oszalałe dosłownie.
Prawda? Też.
Dobrze, że są telefony, można wiele spraw załatwić telefonicznie, ale proszę mi wierzyć, że to bardzo utrudnia pracę.
Wiesz, powinniście być w jednym miejscu.
Bardzo.
Zwłaszcza dla rodzin.
Jeżeli mogę jeszcze tutaj coś dodać do tego, to przy kontrolach, które były w poprzednich latach jeszcze w Ośrodku Pomocy Społecznej, tam były zalecenia generalnie, żeby ten ośrodek był pozbawiony barier architektonicznych i był powiedzmy w miarę na parterze.
Pozbawiony barier architektonicznych.
No, w miarę na parterze daliśmy pracowników socjalnych, którzy ten bezpośredni, można powiedzieć, kontakt mają. Natomiast no, nie ukrywajmy, no, przychodzą też takie osoby, które muszą się tam spinać w innych celach po schodach.
W starszym wieku to
No i tutaj byśmy po prostu ten problem też mieli rozwiązany. Ponadto jeszcze tutaj taką jedną z przesłanek, która by wskazywała na to, że ośrodek należałoby przenieść, jest również to, że no, my też jako pozostała część pracowników urzędu, no w niektórych małych pomieszczeniach siedzi po trzech pracowników i jeszcze jak przyjdą strony, to tak naprawdę no jest kłopot z jakimś takim no, sensownym nawet podejściem do tej strony, bo czasem musi ta strona siedzieć, dłużej porozmawiać z pracownikiem, a po prostu warunków nawet na to nie ma. Ja nawet nie mówię o swoim, że tak powiem, lokalu, gdzie ciągle ktoś dyżuruje, a to radca prawny, a to ktoś inny, bo przyzwyczaiłam się do tego i tak jest. Natomiast no, w wczorajszym dniu na przykład musiałam się ze wszystkim zwinąć i udostępniać ten lokal, bo był akurat ślub o godzinie 15, więc ja o pierwszej wszystko zwijam, wietrzę pokój, no żeby jakieś te warunki do przeprowadzenia tego ślubu były, więc tak funkcjonujemy.
sekretarz ma
Natomiast no, to nie jest taka, powiedziałabym, normalna i komfortowa sytuacja dla nas wszystkich.
Pani sekretarz błogosławi, czy nie?
To znaczy, <laughs> bogosławi, to jeszcze bym tak dopowiedział jeszcze do tego, że ten budynek nie jest w takim złym stanie, żeby go nie ratować.
Jak ja będę miała, to cały katedra postawię.
Tam są i okna powymieniane i wszystko.
Albo w Watykanie.
Wystarczy środek, po prostu te wylewki, to wszystko powydzierać, zrobić na nowo.
Zrobią okna.
Z panią Agatą my dużo powiedzieli, że może będziemy mieli interwencyjnych, będziemy chcieli naprawdę dużo swoimi siłami zrobić,
Właśnie, może w jakimś systemie takim
Będziecie zrywać posadzki.
bo nie wolno nam tego budynku zburzyć, on naprawdę jeszcze nam będzie służył długo. I najlepiej by była GOPS, żeby się tam przeniósł.
Bo ja widziałam. Tak, oczywiście ja jestem za tym, żeby...
Choć mieliśmy cichą nadzieję, bo poczta nasza się rozlatuje, żebyście mieli pełną świadomość. Oddają nam połowę tego lokalu, coś 52 metry kwadratowe. Tu zostają tylko okienka, nie będzie listonoszy, listonosze jeżdżą do Tarnowa z pocztą i się rozliczać.
Ale jakby my nie przemyśleli, troszeczkę nam to nie pasuje, bo to jest jedno długie pomieszczenie, tak jak to kiedyś ten Barnard był w Fruniu chyba, jak to jeszcze po staremu.
Bo już też myśleliśmy, ten wariant też braliśmy pod uwagę.
Jedno długie pomieszczenie, robić przepieszki i z pokoju do pokoju przechodzić, nie warto. Ale co z tym teraz zrobimy? I tu jest też problem i zobaczymy, będziemy nad tym myśleć.
No może na sklep tam.
Chyba że jakiś sklep albo coś, żeby wynajmiemy to, bo no nie może też
Sklep albo jakiś bank. Szkoda pieniędzy.
Tam jest wyremontowane wszystko, tam jest
stać 52 metry kwadratowe, to
Tak, tam do
pięknie.
jest troszeczkę pomieszczenia.
wyjścia już jakaś instytucja.
Projekt. To jest projekt, bo no 30-40 tysięcy by my to musieli na pewno
To my będziemy malować dekoracje.
Powiem tak, pracownicy posprzątają.
włożyć.
Wszystkie ręce na
Dużo robota.
Posprzątają, umyją i gruz wywiezą.
Tak. No wróćmy do czynów spółek. Wcale to nie było złe.
Oczywiście. To nie było złe.
Ale zawsze by to było tańsze niż wybudowanie nowego pomieszczenia.
Może będzie lepiej. Czynem społecznym burmistrzu wymalujemy dekoracje.
Dobrze, proszę Państwa, jedna rzecz. Do takich rzeczy wrócimy, myślę, na koniec, takich gospodarczych, technicznych u nas. Natomiast mamy również gości z zewnątrz, mamy pana kierownika.
Ja bym...
Poczekaj, jeszcze pan miał pytanie.
Mogę, przepraszam.
No dobrze.
Proszę bardzo.
Jedno pytanie do pani skarbnik. Z czego to wynika te zwiększenie dotacji na dotacji przedszkolnej? To z zewnątrz przyszły pieniądze?
Tak, tak, tak. To są z zewnątrz przychodzą pieniądze. I one...
No a dlaczego zmniejszamy o 36? Bo to...
Bo przychodzą, dotacja przedszkolna przychodzi zarówno na przedszkola, jak i na oddziały przedszkolne i po prostu oni manewrują tymi kwotami.
Tak.
Przychodzą na rozdział 801.03 na przykład zmniejszenie, a zwiększenie na 801.04.
A pytanie żeśmy tylko nie rozwaliły raz? Ach, proszę.
Czyli na przedszkolaki przyszły pieniądze, a jest wzięte
Ręce się
Ale wzięte na oddziały przedszkolne, to zawsze tak wygląda, że oni tak nigdy nic nie dają, że tak powiem.
na te oddziały przedszkolne. I to wynika z jakichś ich wyliczeń systemowych, czy wiemy, tak?
Tak, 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 tak.
Pani Joanna się zwierza też
Tworzą
Tak to
przy
A czy to będzie burzyć
wygląda, także...
Ja wiem.
pracy tak, tych oddziałów przedszkolnych
Nie, nie,
Znaczy
po
bo po stronie wydatków my
inaczej, ja bym inaczej powiedziała.
szkołach?
Wiem, że wójtowie też to
mamy zabezpieczone środki już w uchwale budżetowej na funkcjonowanie przedszkoli, także tutaj to nie ma wpływu.
Nie wiem kto.
Tak, no ale jak się zmniejszy o 36 tysięcy z tego...
Ale zwiększenie mamy na 64, a jak
Ja wiem, że Kleśna chciała.
Aha.
mieliśmy, to i tak jest na plus. Gorzej jakby było na minus ten bilans.
Tak, tak. No tak będzie można poprzesuwać.
Także poprzesuwać na te braki, które są w szkołach, prawda?
Urzędzik Wojnicz.
Bo my mamy w 100% zapewnione środki na przedszkolach, natomiast mamy brak na szkołach na artykuł 30.
Myśmy po 4 6 zł Po 4 6 tak
Proszę Państwa, absolutnie nie zamykam dyskusji na temat budżetu, bo mamy Panią skarbnik, na pewno pytań jeszcze będzie wiele.
Mama się podpisała.
Natomiast, żeby niepotrzebnie nie trzymać Pana kierownika, tak jest, Pana kierownika, Pana Jana Czaję, który dzisiaj przyjechał do nas.